Hello, my friends. Dzisiaj przywitanie w takim typowo brązowym stylu, brązowych ludzi języku. <laughs> Jak się macie? Słuchajcie, nie mam pojęcia, który dzisiaj jest. Może dziesiąty. Zakładam, że dzisiaj jest dziesiąty, bo chyba to pisałem na awizę, jak zostawiałem wszystkie paczki ludziom. Nie widzieliśmy się dosyć dawno. Wcale mnie to nie dziwi. Dzisiaj mija trzydzieści pięć dni, od kiedy miałem dzień wolnego. Więc trochę czasu minęło. Ostatni mój dzień wolnego był piątego czerwca, kiedy wybrałem się do Brighton. Ten film żeście widzieli, film żeście oglądali. I od tamtej pory do dzisiejszego wieczoru sobie pracowałem. Jutro jest niedziela i mam wolne. Czyli nie idę do żadnej z pracy. Ani rano, ani po południu, ani wieczorem, ani kurwa w ogóle do niczego. Jutro mam dzień seksu. Dzień seksu polega na tym, że pierdolę wszystko. Nie robię nic. Słuchajcie, co się wydarzyło? Wydarzyło się milion pięćset, sto dziewięćset rzeczy. Jakbym miał czas, to bym nagrywał każdego wieczoru, żeby wam pokazać, jak to było i co się działo. No niestety, nie dało rady. Słuchajcie, coś teraz. Inaczej, film nagrywamy. Nie chcę długo, bo długo nikt nie chce oglądać. Więc film z dwudziestego czerwca. dwudziestego czerwca to był Dzień Ojca w Anglii. Miałem na popołudnie, znaczy na popołudnie, na wieczór. Szedłem do pubu przewracać burgery. Więc tak, dwudziestego czerwca to był zlot Old Warden. Old Warden, wioska w Anglii, bardzo blisko mnie. To jest największy zlot hot rodów, samochodów stuningowanych, samochodów wypieszczonych, motocykli i wszystkiego innego, co się wiąże z motoryzacją. I to jest największy zlot taki, jaki istnieje w Anglii i taki, jaki odbywał się przez wiele, wiele, wiele lat poprzednich. Oprócz zeszłego roku, bo w zeszłym roku COVID i wszystko poszło się jebać. E, słuchajcie, chciałbym wam tu zareklamować jakiś fantastyczny sposób pod tytułem, że było super, że było ekstra, że było fantastycznie, że było niesamowicie i tak dalej, i tak dalej, i dalej. No niestety nie. W skali od jeden do stu było słabe trzy, może ktoś by naciągnął z tego cztery minus. Nie dość, że pogoda nie dopisała, bo po kilku tygodniach tropikalnych upałów przyszło, przyszedł listopad. W środku czerwca zrobił się listopad, było zimno, było chujowo, było nieprzyjemnie.
I może to odstraszyło większość ludzi. A z drugiej strony festiwal samochodów amerykańskich, hot rodów, festiwal aut przepięknych i rzadko spotykanych, starych, ale odpierdolonych do, do granic niesamowitości. A w tym roku nie wiem, no, nowa ekipa postanowiła tym zarządzać, Petrolheads, o coś takiego. Wyjebane, nieważne. Ale się wydarzyło. Pojechałem tam. Słuchajcie, z kompletnie z dupy strony, nie tak jak w poprzednich latach, w których kiedykolwiek byłem tam i oglądałem, zupełnie z innej strony, od strony lotniska, gdzie jest muzeum starych samolotów i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Starych samolotów wam nie chcę pokazywać, nie na tym rzecz polega. Eee, nie chcę wam reklamować Bóg wie czego, bo nic się nie wydarzyło. Słuchajcie, miał być to zlot, miał być to zlot samochodów i wielkie halo, wielki festiwal. Była kompletna lipa. Było zimno, nie padało, całe szczęście. Było zimno, było niefajnie, było okropnie. Eee, z pól przed zamkiem, który tam jest, Old Warden, tam jest taki wybudowany mały zamek. Z tyłu jest z tego zamku college dla weterynarii. Ktokolwiek chciałby być weterynarzem w Bedford i okolicach, to uczy się tam, bo tam są lamy, strusie, krokodyle i chuje moje dzikie węże. Wszystko przełożone na drugą stronę, od strony lotniska wielki pas startowy i pole podzielone na szachownicę, na której miał być zlot samochodów. Słuchajcie, no niestety wyszła wielka chujnia. Nie było tam nic, czym by się można było zachwycić. Więc mówię, nie porównujmy tego do lat poprzednich, bo gdybyście chcieli, słuchajcie, na każdym takim zlocie robiłem trzysta czterysta zdjęć. I każde auto było fantastyczne, niesamowite i po prostu cudowne. W tym roku nowy organizator, nowa impreza, bez pogody, z kowidem i ze wszystkim. Wyszła ogólna lipa. Było chujowo. Nie to, żebym chciał kogoś tam obrażać czy coś, ale naprawdę była tragedia. Więc ten filmik będzie taki krótki. Pokażę Wam, nakręci... Byłem tam, nakręciłem kilka fajnych filmików.
Eee, nie było ci się, nie było czym się zachwycać. Byłem tam za cztery pięć godzin, z czego godzinę spędziłem na polu z samochodami, a resztę spędziłem w Muzeum Lotnictwa i oglądałem kurwa stare samoloty. Tak to wygląda, nie będę nikogo oszukiwał. Było kilka fajnych samochodów. Słuchajcie, cała reszta tego filmu to będą zlepki e, tego, co nakręciłem. Nic, czym można by się podniecić. Był jeden przepiękny niebieski hot rod. Zwróćcie uwagę na wloty powietrza do silnika w kształcie oczów. Mistrzostwo świata. Niestety widziałem to, ten samochód już kurwa chyba piętnaście razy, więc nie zrobił na mnie żadnego wrażenia. Jak ktoś nigdy nie widział, na pewno będzie zadowolony z czegoś takiego. Więc tak, byłem na zlocie samochodów. cztery godziny spędziłem w Muzeum Lotnictwa, oglądałem stare samoloty. Jedno z drugim się nie dodaje. Przez chwilę było fajnie. Najfajniejsze wrażenie, jak wraz wyjeżdżałem stamtąd, droga była zrobiona jednokierunkowa dla wszystkich. Jechałem w ciągu kilku przepięknych Mustangów, które warczały i pluły benzyną prosto w moją szybę. Niesamowite wrażenie, szyby były otwarte, huk był niesamowity. Mistrzostwo świata dla mnie, jak mnie znacie, bomba. Słuchajcie, na końcu tego filmu, bo nie chcę go rozdzielać na piętnaście różnych części. Ciekawostka, jeżeli chodzi o motoryzację, motoryzację, możemy to nazwać. Wrzucę to na samym końcu, kilka, kilka zdjęć. Jedno zdjęcie wrzucę, żeby się nie pierdolić. Ale słuchajcie, jeżdżę sobie z paczkami. Dowożę paczkę do jednego domu, no takiej wiosce Elso się nazywa, nieważne. No i patrzę, pan zapierdala tam, chodzi, kręci się wkoło busa, mam paczkę akurat do sąsiadów i do niego. Przychodzę do niego, mówię, sąsiadów nie ma, słuchaj, mam paczkę dla ciebie i dla sąsiadów, czy mogę zostawić paczkę? Jasne, nie ma problemu. I patrz tam napierdala wkoło tego busa jak pojebany. Mówię, co ty tam kurwa tak grzebiesz w tym busie na tej pace? Drzwi z tyłu otwarte i mówię, o kurwa mać. Słuchajcie, w tym busie zdję- zdjęcia będą na końcu. Sobie zobaczycie, będzie wszystko pięknie, ładnie. Chłop, jak żeśmy rozmawiali, yy, znalazł ten, słuchajcie, bo to jest traktor. Steam Tractor to się tak dokładnie nazywa. To jest traktor parowy, to tak, jakby wam to wytłumaczyć. Jak ktoś się inter- nie interesuje motoryzacją, to jest taka lokomotywa, co jeździła kiedyś na torach. A kiedyś wymyślono, że jak lokomotywa może zapierdalać na torach, to może zapierdalać po polu tak samo. Więc wymyślili traktory parowe. Czyli boiler z wodą Piec. Chłopaki wrzucają tam drzewo, później jak to rozpalają, wrzucają tam węgiel. Bucha to wszystko parą jak lokomotywa i zapierdala po polu i robi prace polne. I ten pan w tym busie miał właśnie taki traktor, Steam Traktor, wybudowany w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku, jak się dowiedziałem. On go dostał w swoje ręce w tysiąc... Dobra, nie będę wypierdolił. Chyba siedem lat temu. I odremontował go i stworzył go od nowa. Więc słuchajcie, na samym końcu kilka zdjęć z traktorkiem. Powiedział, czy zapytałem się go, czy mogę sobie robić zdjęcia. On powiedział, nie ma problemu, spoko. Walnął mi kilka fotek. Najfajniejsze wrzucę do tego filmiku. Więc sytuacja wygląda tak. Old Warden, kilka sklejek. Jak wam się was coś podoba, napiszcie, powiedzcie. Dla mnie tragedia, no od jeden do stu, taka ma-, mała trójka. Miał być to zlot samochodów Old Warden, stare hot rody, tak jak było przez lata. Kto był ze mną tam, na pewno pamięta i wie, robiliśmy tam tysiące zdjęć i rozmawialiśmy o starych samochodach przez godzinami. Dzisiaj jakaś paranoja, kilka starych samochodów, reszta C sześćdziesiąt trzy. Jak ktoś by chciał zobaczyć C sześćdziesiąt trzy, kurwa, to idzie do parking do Tesco. Włącza sobie telefon, kamerę i nagrywa takie C sześćdziesiąt trzy, można zobaczyć wszędzie. To jest drogie auto, to jest nic wspaniałego. Bo tych C sześćdziesiąt trzy chyba ze sto, a fajnych starych samochodów było naprawdę niewiele. Słuchajcie, więc tak, na początek wrzucam wam sklejkę z Old Warden, kilka perełek, reszta lipa, a na końcu zdjęcie Steam Traktora. Traktora na parę z tysiąc dziewięćset dziesiątego roku, który pan sobie odremontował i wali nim na pokazy. Mistrzostwo świata. Dla tych, którzy chcą oglądać dalej, jutro będę on fire. Na pewno będę się czuł troszeczkę lepiej niż dzisiaj. A mam kurwa zestaw niesamowitych filmów, które rozpierdoliły mi humor na długi czas, więc jeżeli chcecie zobaczyć coś wyjątkowo kurwa śmiesznego, drugi film nadpierdala jutro. Słuchajcie, oglądajcie, trzymajcie się i do zobaczenia, hej. Cześć, niedziela, nie wiem, który dzisiaj, chyba dwudziesty któryś. E, na Old Warden jestem. Jak jest co roku największy zlot hot rodów i samochodów i motocykli tuningowanych i wszystkiego co najfajniejsze w motoryzacji. Zupełnie kompletna lipa. Nie ma tu kompletnie nic, albo jeszcze nie zauważyłem, albo nie doszedłem. Po prostu tragedia, pogoda przestraszyła wszystkich, bo jest listopad. No dobra, przewracam kamerę, kilka rzeczy wam pokażę tak od bliska, ale naprawdę tragedia.
Tak jak widzicie, tam w oddali stoi trochę samochodów, trochę motocykli. Dojdę tam, będę widział, ale na początku jest Lipton. Jak widzicie, jedna z ciekawostek. Przepiękna korweta Stingray. Przepiękna. Słuchajcie, kolejna fajna alejka. Warta zauważenia, warta przejścia. Przewracam kamerę. Kilka Rolls Royce sto sześćdziesiąt trzy, taki widziałem ze sto. Porsche. McLaren. Dwa Noble. I Lambo. I Ferrari. A z tyłu na czerwonych oczkach ładuje się Charger.